Ludwika Gacek. Oczy Królowej. Część pierwsza. Skarb Pustyni. Tom pierwszy. Rozdział osiemnasty.
Zegar cicho tykał. Lubiła te starożytne zabawki. Miała ich całą kolekcję. Siedziała w fotelu przed otwartym oknem prowadzącym na taras i podziwiała ogród. Dłonią o smukłych palcach podpierała brodę w zamyśleniu, a drugą bawiła się srebrnym wisiorkiem zwieszającym się z jej szyi. Długie, jasnobrązowe włosy opadały na jej ramiona miękkimi kaskadami. Była bardzo piękna. Smukła twarz, duże, szare oczy i wyrazisty nos dodawały jej szlachetnego uroku. Ubrana była w bogato zdobioną suknię sięgającą ziemi, z długimi, zwieszającymi się rękawami. Na głowie miała srebrny diadem z niebieskimi oczkami.
Pani
Ciche pukanie i odgłos otwieranych drzwi wytrącił ją z zamyślenia. Odwróciła się w stronę źródła dźwięku. Tak? Spytała, unosząc lekko brwi. W drzwiach stanął niski i korpulentny mężczyzna ubrany w surdut.
kazałaś poinformować, kiedy się zjawi.
Powiedział niepewnym głosem. Kobieta drgnęła, a po jej twarzy przeszedł nieznaczny skurcz. Oczywiście, powiedziała. Wprowadź go. Miała bardzo władczy, pewny siebie głos. To był głos, który nie tolerował sprzeciwu. Służący na moment zniknął za drzwiami. W tym czasie kobieta wstała, a jej suknia zaszeleściła. Podniosła głowę wysoko. Czekała. Po chwili drzwi znów się otworzyły i lokaj wprowadził starszego mężczyznę, ubranego w długi brązowy płaszcz. Ten na widok kobiety upadł na twarz i oddał jej pokłon aż do ziemi.
Witaj, pani.
Powiedział, uderzając czołem o miękki dywan.
Bądź błogosławiona.
Wstań, rozkazała. Mężczyzna podniósł się z podłogi. Usiądź, powiedziała, wskazując na fotel naprzeciwko siebie. Mężczyzna pokręcił głową. Jego oblicze ukryte było pod kapturem, spod którego widać było tylko długą, siwą brodę. Żelastą dłonią wspierał się na drewnianej lasce.
Nie jestem godzien.
Odparł. Kobieta uśmiechnęła się tylko i zajęła miejsce przy oknie tarasowym, siadając na wprost gościa. Dziękuję, możesz odejść, powiedziała do lokaja, który wciąż stał w drzwiach i przypatrywał się z ciekawością niezwykłemu gościowi. Lokaj drgnął i cicho opuścił komnatę.
Zapadło milczenie. Kobieta rozsiadła się w fotelu i poprawiła fałdy sukni. Patrzyła na mężczyznę wyczekująco, ale ten nic nie mówił. Słychać było tylko miarowe tykanie zegara. Wiesz, po co cię tu sprowadziłam? Odezwała się wreszcie.
Tak, wiem.
Odparł mężczyzna. Westchnęła i zrobiła jakiś nieokreślony ruch ręką, aż zadźwięczały złote bransoletki na jej przegubie. Widzisz, w jakim nędznym położeniu jest moje królestwo, zaczęła głosem pełnym goryczy. Wielcy rządzący łakomym okiem spoglądają na moje ziemię i na moje złoża, a moi poddani, zamiast wiernie trwać przy moim boku, stają się coraz bardziej zuchwali i nieposłuszni. Została się już tylko garstka moich wiernych sług, a i spośród nich dochodzi do moich uszu podejrzane szemranie. Spojrzała poważnie na mężczyznę. Wielu z nich stało się takimi buntownikami, że nie miałam innego wyjścia, jak powziąć stanowcze kroki. Starzec nadal milczał. Poruszyła się niespokojnie na fotelu. Nie lubiła, kiedy ktoś milczał w jej towarzystwie. Czuła wtedy, że traci kontrolę nad sytuacją. Danielu, zwróciła się do niego bezpośrednio po imieniu, Pan wybrał cię i namaścił na swojego proroka, a zatem prorokuj mi. Powiedz mi, co mam robić. Mężczyzna wsparł się na lasce i pochylił głowę. Długo nie odpowiadał. Zaczęła się niecierpliwić. Uderzała raz po raz pomalowanymi na czerwono paznokciami w złocone oparcie fotela. Nie lubiła czekać.
Pan przyszedł do mnie w widzeniu i oznajmił mi rzeczy przyszłe, na które musimy się przygotować.
Zaczął tajemniczo. Kobieta wyprostowała się i nadstawiła uszu. Jej oczy zabłysły. Mów wszystko, co wiesz, zażądała.
Zobaczyłem obłok okrywający twoje królestwo, pani.
Powiedział. Obłok pełen Bożej chwały? Podchwyciła z ekscytacją w głosie. Daniel potrząsnął głową.
Nie, moja pani. W tym widzeniu miałem przeczucie, że
Urwał i spojrzał wprost na królową. Dostrzegła w cieniu kaptura jego jasno-niebieskie oczy, patrzące na nią z wyrzutem. Nie spodobało jej się to spojrzenie. No, co takiego? Zapytała.
moja pani jesteś w ogromnym niebezpieczeństwie.
Powiedział cicho. Opadła na oparcie fotela. Jedną dłonią dotknęła swojej piersi i przytrzymała w palcach srebrny wisiorek w kształcie krzyża. Oddychała szybko i płytko.
Co to ma znaczyć? Kto mi zagraża? Czy to jakiś spisek? Wielcy rządzący spiskują przeciwko mnie? Zarzuciła go pytaniami.
Nie, moja pani.
Przerwał jej Daniel.
To nie spiskowcy, ani wielcy rządzący są twoim największym wrogiem.
To kto taki? Mów mi, kto to jest! Zawołała.
Twoim największym wrogiem jesteś ty sama, królowo.
Powiedział. Królowa uniosła brwi. Co? Daniel wyprostował się.
Pan jest Bogiem, który widzi w ukryciu.
Oznajmił doniosłym głosem.
Widzi wszystko, nawet to, czego ludzie dopuszczają się po zmroku, przy zasłoniętych zasłonach, w ich tajnych pomieszczeniach, w ich zaryglowanych piwnicach.
Drgnęła. Co masz na myśli? Spytała szybko.
Pani, najwyższa pora stanąć w prawdzie.
Powiedział stanowczo.
Jesteś królową oczu, władczynią górskiej twierdzy, potomkinią wielkich królów, którzy zaciekle bronili chrześcijaństwa. Jesteś naszą jedyną nadzieją na przetrwanie w tych bardzo trudnych czasach. A Pan błogosławił ci od samego początku twojego panowania.
Królowa pokiwała głową na te słowa.
Ale Pan nie może już dłużej patrzeć na nieprawość, jakiej się dopuszczasz.
Powiedział.
Usuń bożki, którym potajemnie służysz, i zwróć się do Pana całym swoim sercem.
Królowa prychnęła. Nie wiem, o czym ty mówisz. Daniel skierował na nią swoją laskę.
Pan widzi cię, jak oddajesz się swoim idolom.
Powiedział ostro.
Widzi cię, kiedy skazujesz na śmierć niewinnych i przelewasz ich krew dla demonów. Pan to wszystko widzi i potępia te czyny. Zabijasz niewygodnych, aby chronić swoją pozycję, a przecież to Wszechmocny dał ci tron i tylko On może ci go odebrać, a nie człowiek.
Królowa wstała. To jakieś brednie, powiedziała stanowczo. Coś ci się przywidziało. Daniel rozłożył szeroko ramiona w geście błagalnej modlitwy.
Jeśli nie nawrócisz się do Pana, On zabierze ci twój tron i odda go komuś, kto będzie mu służył w czystości serca i w dziecięcej ufności.
To jest mój tron, zawołała w gniewie. Jej oczy rzucały złowrogie iskry. Tylko ja mam do niego prawo. Ja! Nikt inny! Cofnij te słowa, inaczej spotka cię kara! Zagroziła.
Ukorz się przed swoim Panem, wyrzeknij się zła, któreś czyniła, i odrzuć od siebie nieme bałwany.
Kontynuował Daniel, niewrażliwy na jej groźby. Biła od niego siła, jakaś niezwykła moc, która nakazywała mu mówić.
Zerwij tajemne pakty, które zawarłaś z wielkimi tego świata i wróć całym sercem do swojego Boga, tego, któremu służyli wiernie twoi rodzice. Wówczas unikniesz kary.
Królowa wskazała na niego palcem. Milcz, głupcze! Warknęła. Zawiodłam się na tobie. Myślałam, że jesteś prawdziwym prorokiem, a ty jesteś tylko oszustem żądnym sławy i pieniędzy. Daniel pochylił głowę przed nią w ukłonie.
Wiedz, że nigdy nie brałem żadnych pieniędzy, żadnych punktów, ani żadnych odznaczeń za moją służbę dla Pana.
Oznajmił.
Brzydzę się tym. Ten dar jest od Pana i zależy tylko od Jego mocy. To, co ci przekazuję, jest prawdą pochodzącą od Niego. Nie mówię sam nic od siebie, tylko to, co rozkaże mi Pan. A Pan każe mi mówić do ciebie: nawróć się, zanim będzie za późno.
Łżesz! Zawołała. Kłamstwo jest poważnym grzechem, za który spotka cię kara.
Oj tak, pani, kłamstwo jest ciężkim grzechem,
Przyznał jej rację.
za które każdego spotka kara.
To mówiąc, popatrzył na nią znacząco. Królowa aż się zapiekliła. Ty... wysyczała. Twarz jej spurpurowiała, rysy wyostrzyły się, a jej oczy błyskały złowrogo. Nie przypominała już tej pięknej kobiety o łagodnym obliczu, która go przywitała. Nie odrywając wzroku od Daniela, nacisnęła jakiś przycisk na swojej dłoni. Straż! Mężczyzna patrzył jej prosto w oczy bez lęku. Był zdumiewająco spokojny.
W widzeniu ujrzałem tron stojący na siedmiu wzgórzach, którymi jest siedem miast.
Powiedział.
Przed tronem stało siedmiu aniołów z siedmioma kadzidłami i okadzali go ze wszystkich stron. Potem ujrzałem królową siedzącą na tronie, ale nie na długo. Za nią szedł cień, zdrajca, który zabił ją podstępnie w chwili, kiedy się tego najmniej spodziewała.
Ona nadal patrzyła na niego z wściekłością i chociaż wcale nie chciała, mimowolnie zaczęła się przysłuchiwać jego mowie.
A potem znów ujrzałem siedzącą królową na tronie i władającą całą ziemią. Miała tę samą twarz, a jednak była inna, jakby przemieniona. Swój tron oddała barankowi, a on błogosławił jej, rozszerzał jej granice i rozmnożył jej potomstwo.
Patrzyła na niego w milczeniu. W jej wnętrzu gniew mieszał się z ciekawością. I co to niby ma znaczyć? Prychnęła. Nie rozumiem. Królowa umarła, a potem znów ożyła? Co to za brednie? To ma być twoje proroctwo? Rzuciła kpiąco. W tej samej chwili do komnaty wbiegło dwóch strażników w białych mundurach.
Pani, na twe rozkazy!
Zawołali, kłaniając się przed nią. Królowa uniosła od niechcenia rękę i pokazała na Daniela. Zwiążcie go i wtrąćcie do lochów, rozkazała. To kłamca i oszust, który jest wrogiem mojego królestwa. Mężczyźni wyciągnęli ręce po starca, a on uniósł w górę swoją laskę. W tej samej chwili obaj strażnicy padli na ziemię bez czucia. Królowa krzyknęła. Morderca! Morderca w moim pałacu! Zerwała się z miejsca i stanęła za fotelem.
Nie zabiłem ich.
Powiedział ze spokojem prorok.
Zostali tylko powaleni Bożą mocą.
Ale ona nie słuchała go. Morderca, straż! Zabrać go! On chce mnie zamordować! Do komnaty wbiegło kolejnych dwóch strażników, ale i ci zostali natychmiast powaleni na ziemię. Królowa zaczęła rzucać przypadkowymi przedmiotami w stronę Daniela. Poleciał w jego stronę dzbanek z kwiatami, filiżanki, lusterko i kilka starożytnych ksiąg o twardych oprawach. Chociaż celowała dokładnie w niego, a odległość nie była duża, wszystkie przedmioty omijały proroka. Ty morderco! Ty szatanie! Zawołała w szale. Odejdź precz ode mnie, książę ciemności i zła! Prorok stał w miejscu, a dookoła niego latały przedmioty rozbijające się o ściany. Żaden z nich go nie ugodził.
Pani, nie obawiaj się mnie.
Powiedział spokojnie, ale stanowczo.
Nie przyszedłem cię straszyć, ale ostrzec. Pan chce cię ocalić. Ciebie, twoją duszę i twoje królestwo. Daję ci ostatnią szansę. Możesz z niej skorzystać, jeśli chcesz. Możesz się jeszcze ocalić. Jeszcze nie wszystko stracone.
Precz! Zawołała. Precz mi stąd! Straż! Straż!
Pani, błagam cię.
Daniel upadł przed nią na kolana, a ona przestała rzucać w niego przedmiotami. Z zaciekawieniem przyglądała się, jak mężczyzna przed nią klęczy. Taka postawa złagodziła jej furię. Tak wszyscy powinni się do niej odnosić, naklęcząco, pełzając przed nią jak robaki, które ona mogła łatwo zgnieść butem.
Królowo, wysłuchaj głosu pańskiego. Wyznaj mu ze skruchą swoje winy, a on cię uzdrowi.
Królowa z satysfakcją przyglądała się, jak starzec ją błaga. Uniosła głowę i uśmiechnęła się wyniośle.
Ja nie mam żadnej winy, powiedziała z dumą. To, co robię, robię dla dobra mojego królestwa. Bóg powinien mieć to na względzie. W końcu to on mnie namaścił na swoją królową.
I on w każdej chwili może cię z tego tronu strącić.
Ostrzegł starzec.
On strąca pysznych z tronów, a wywyższa pokornych.
Zamilcz! W tej samej chwili do komnaty wbiegło kolejnych kilku strażników, a widząc swoich towarzyszy leżących bez ruchu i klęczącego przed nią starca, zamarli na jedną krótką chwilę.
Pani, co tu się dzieje? Co nam rozkażesz?
Zawołał jeden z żołnierzy. Królowa podniosła na nich wzrok. Wtrącić go do lochu! Rozkazała, pokazując na starca. Daniel westchnął ciężko i opuścił głowę. Tym razem strażnicy z łatwością złapali go pod ramiona i związali mu ręce na plecach. Ona przyglądała się temu z ciekawością. W pewnym momencie kaptur zsunął mu się z głowy i zobaczyła oblicze zmęczonego mężczyzny z łysą głową. Jego twarz poorana była zmarszczkami, a długa, siwa broda sięgała mu aż do piersi. Tylko jego oczy patrzyły na nią bystro i nie utraciły swej świeżości. A teraz ich nie powalisz? Zawołała z kpiną. Już straciłeś swoją moc? Daniel pokręcił głową.
Ja nigdy nie miałem żadnej mocy.
Odparł z prostotą.
To Pan działał przeze mnie.
Kobieta podniosła jego laskę, która podczas szarpaniny ze strażnikami wypadła mu z rąk. Na jego oczach złamała laskę na pół. Ha! Zawołała triumfalnie. To teraz już Bóg nie będzie przez ciebie działał, fałszywy proroku! Splunęła mu prosto w twarz. Strażnicy chwycili go mocno, ale on nie wyrywał się. Nawet nie odwrócił głowy. Jego oblicze było pełne spokoju. W jego spojrzeniu można było dostrzec głęboki zawód.
Poprosiłem Pana, aby pomógł mi ocalić twoją duszę, a on zaprosił mnie do cierpienia w twojej intencji.
Powiedział.
A ja przyjmuję to zaproszenie.
Królowa zacisnęła wargi tak mocno, aż jej pobielały. Nozdrza jej zadrgały, a pomiędzy brwiami pojawiła się głęboka bruzda. Zabrać go stąd! Warknęła. Zabrać go do najcięższego lochu i trzymać w odosobnieniu o chlebie i wodzie. Strażnicy wypchnęli go z komnaty, ale on zdążył jeszcze zawołać.
Pani, dlaczego od razu mnie nie zabijesz?
Spojrzała na niego gniewnie. W jej oczach czaił się obłęd. O nie, będziesz żył! Będziesz żył najdłużej z nich wszystkich. Ciebie ukażę na samym końcu, tak. To będzie niezłe widowisko. Zaśmiała się, a strażnicy wyprowadzili starca na korytarz. Do komnaty wbiegło pospiesznie kilku służących, a na widok zdemolowanego pomieszczenia zakrzyknęli ze strachu.
O, pani, co tu się stało?
Zdrajca! Zakrzyknęła. Prorok Daniel okazał się być zdrajcą, który spiskuje przeciwko mnie.
Służący jęknęli i popatrzyli po sobie.
Prorok Daniel?
Spytał lokaj, ten, który zaanonsował starca.
Przecież to prorok twoich rodziców, najszlachetniejszy spośród chrześcijan. Skoro ktoś taki zdradził, to...
To znaczy, że każdy może zdradzić, dokończyła władczo królowa. Każdy może być zdrajcą swojej pani, swojego królestwa i swojej wiary. Służący padli przed nią na twarz.
O pani, my ciebie nigdy nie zdradzimy.
Zapewniali gorąco. Królowa popatrzyła na nich z pogardą. To się jeszcze okaże, mruknęła. Zwołajcie natychmiast moich ministrów do sali tronowej. Muszę im publicznie ogłosić, że prorok Daniel za swoje przestępstwo trafił do więzienia. Niech wszyscy się dowiedzą, co czeka takich jak on. Prawo jest równe wobec wszystkich, bez względu na to, czy ktoś jest prorokiem, ministrem czy niewolnikiem. Każdego, kto sprzeciwi się moim rządom, czeka kara, zagrzmiała. Służący przytaknęli głowami i rozpierzchli się we wszystkie strony. Część została w komnacie i zabrała się do sprzątania. Królowa tymczasem wyszła przez drzwi tarasowe i oparła się o barierki. Popatrzyła przed siebie, jednak nie interesowały ją piękne, pachnące kwiaty, równo przycięte krzewy i aleje porośnięte małymi drzewkami owocowymi, które rozpościerały się poniżej. Spojrzała w górę, w stronę masywnych szczytów górskich, które widać było poprzez przezroczystą kopułę szklarni. To dla tego surowego klimatu postanowiła osiąść na stałe w górskiej twierdzy. Jej rodzice zwykle rezydowali w oczach królowej, w dolinie, niedaleko morza, a tylko latem przybywali w góry. Ona jednak uwielbiała tę lodową siłę gór, która była bezlitosna dla wszystkich. Czuła się z nią zjednoczona. Chciała być jak te skalne masy, piętrzące się ku niebu, niewzruszone i twarde. Wzbudzały podziw, strach i szacunek. I chociaż uderzały w nie wiatry i pokrywały je śniegi, one stały nieustępliwe. Nic i nikt nie był w stanie im zagrozić. Tak jak i jej.